Matko, czwarty dzień gotowania, a tu jeszcze trzy potrawy do zrobienia. No ale cóż, jak trzeba, to trzeba. Patrycja, powiem Ci, że jestem już zmęczona tymi świętami. Ogarnąć ten katereń, który mi poleciłaś, to jest jakaś masakra. Dzwoniłam do nich cztery razy, pisałam dwa maile, a oni nadal mają pytania. Rozumiesz to? Nie, ja jestem wykończona. Synek, ja trzymam karpia. Musimy go ogłuszyć. Walnij w łeb tylko z całej siły. A, dobra, jeszcze raz włącz, jeszcze. Aaa! W łeb, w łeb, dobrze! Jeszcze! A, dobra, dobra, mamy. Ojej, jak ten śledź śmierdzi. Idą natychmiast wziąć prysznic. Cześć, kochani tej kabaret Czwarta Fala. Zwykle prosimy Was o lajki like i subskrypcje, ale teraz prośba jest dużo bardziej poważna. Witamy. Diagnoza mhm. naszej córeczki to zespół RETTA. Jest to bardzo ciężka neurologiczna choroba o podłożu genetycznym. Na ten moment jedyne leczenie to nierefundowane leczenie w Stanach Zjednoczonych. Koszt takiej terapii to 2 miliony rocznie. Bez Państwa nie damy rady podjąć tej walki. Prosimy o formę pomocy. Każdy grosz się liczy. Wszystkie informacje i link do zbiórki macie pod filmem. Razem damy radę. Dziękujemy. Mamo, gdzie idziesz? Idę do wujka Staszka po kiełbasę, bo robił wczoraj świniobicie. Będę za 6 godzin. A tata cię nie może zawieść? Nie, śpi pijany, bo mieli na komendzie wigilię. A, dobra, uważaj na siebie. Dobra. Nie no, nie mówcie, że nie ma żadnego wolnego miejsca. Znowu będę musiała iść 100 metrów do wejścia, nie. No, drożdżowiec się robi, muszę jeszcze zrobić sernik, orzechowca i wigilia gotowa. Serdziele, wi padło. Ja teraz nie wiem, jak ciasto zrobić. Przepraszam, spodnie dla syna chciałam kupić. Ma pan coś jeszcze? No, została mi ostatnia sztuka, ale nikt ich nie chce, bo są chyba źle zszyte, nie wiem. Super, mierz, Ale mamo, one będą za duże. Nie pyskuj, skrócę ci nogawki. No, nie pyskuj matce, matka ma rację. Bierz. Boże, tu jest tylko 300 sklepów, jak ja mam sobie kupić coś fajnego. Pierdzielę to, dzwonię do siostry, niech mi przywiezie coś z Londynu. Cześć, cześć. Ojejku, jajku, jajku, jajku. Może przepraszam za spóźnienie, ale były takie zaspy, naprawdę. Szkoda gadać. Naprawdę. Cześć, cześć. Skakuj, skakuj. Cześć, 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 wiesz co? Yy, przepraszam za spóźnienie, ale ostatnie pokolenie zablokował drogę, no i nie mieliśmy jak przejechać. Przymierzeli do betleje pasterze grając kocznie dzieciom też na liże Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Ej, a może zaśpiewam jakąś kolędę? Ja nie znam żadnej. Nie, ja też. Nie. W sumie ja też. O, na Spotify może będzie. Kurde, nie działa mi. Dobra, bez kolendy. Za rok. No moi drodzy, z okazji tych świąt chciałem Wam życzyć zdrowia, szczęścia, pomyślności, żebyście se załatwili jakąś dobrą robotę w rajchu, no i żebyśmy za rok się spotkali w tym samym gronie, albo w jeszcze większym. O, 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 o właśnie, możesz, to możesz w takim razie wlać mojej grażynce po kielichu, to jeszcze dzisiaj wieczorem za robotę się wezmę. <słatki> no to kochani, zanim zjemy sushi, to podzielmy się opłatkiem. Macie wersję Keto? Ja mam takie pytanie, czy ten opłatek zawiera gluten może? Macie tabelę alergenów? Wiesz jak tak patrzę jak zawiera laktozę, to ja podziękuję, wiesz. no nie wiem, no zaraz zobaczę, no nie jest napisane. Kurde... No. Chcesz chleba, mamo? No tak. O, ho, ho, ho! Czy są tu jakieś grzeczne dzieci? Ło, prawdziwy mikołaj! Dzień dobry, mam przesyłkę pod ten adres. No to spóźnił się pan ponad godzinę. Mój Xavier płacze w pokoju, bo nie dostał na święta Iphona. Rozumie to pan? Przepraszam, ostatni raz. No dobra, do, do widzenia. widzenia. Do widzenia. Do widzenia. Kurczę, zapomnieliśmy o najważniejszym. Poczekajcie, gdzie ja to miałem? Święta, my nie daliśmy sianka pod obrót. No, moi kochani, już jestem, to jest komplet. Co to jest? No, sianko. A jak Fabian albo Ludwik dostaną uczulenia? Pomyślałeś o tym? Ma to jakiś certyfikat? A w ogóle skąd to macie? Mam nadzieję, że to jest z ekologicznych upraw. Przecież to może mieć jakieś roztocza. Ja, nie pomyślałem o tym. Dobrze, wyrzucę to. Jezu, masakra. No, to szwagierku, bo to święta. Tato, chce mi się spać, jak kuzyn u u mnie w łóżku. A co mnie to obchodzi? Jak Cię chce spać, to połóż się koło grzejnika albo pod stołem. Ja świąt nie będę kończył wcześniej, bo to by się spać chce. Daj mi spokój, nie głowy. No i jak Wam mówiłem, yy, wsadziłem te dwie, wiesz, no, te dwie no. wiśnie, ale ja nie wiem, czy one się przyjmą. Mówisz? to od razu. No. No, bym tego placka spróbował, chociaż nie wiem. Na Ja mam streama i wszystkich słychać. O Jezu, przepraszamy. Yy, dobra, wszyscy wypad. Fabian ma streama, yy, koniec imprezy, koniec. Nie, to już jest przesada. Proszę bardzo, wychodzimy, brać kurtki. Yy, do widzenia, żegnam. Proszę bardzo, do wyjścia. Koniec, dziękujemy. Przep synku, przepraszamy. Już, yy, brać kurtki, ja, raz, raz. Już, koniec, koniec, koniec. Staszek, ja to ci mówię. Ty w tym nowym domu to nie kombinuj z jakimś gazem, tylko załóż się jak normalny człowiek, piec na węgiel. Stary, w Polsce mamy węgla na, na 100 lat, ani ci tego nikt nie zabroni, ani to się nie skończy. A, a jak, jak będzie z tym gazem, wiesz? No nie wiesz, jak będzie. no. Nie wiem. A no widzisz, no nie wiesz. no. Ja bym nie kombinował, zrób Marek mówi ci tylko i wyłącznie fotowoltaika i pompa ciepła. Słońce będzie świecić jeszcze przez 4 miliardy lat, ani ci tego nikt nie zabroni, ani to się nie skończy. Gdzie ty z jakimś gazem? Przecież to tak archaiczne. Dzwonią do mnie z fotowoltaiki, ale moja na gaz się uparła. musisz ją przekonać. Nie, to... O, cześć Kasia. Cześć. Wiesz co dostałem pod choinkę? Najnowszą kasetę Just 5. Ale ekstra. Próbowałam nagrać z radia, ale mi nie wyszło. Daj posłuchać. Trzymaj. Kolorowe snikiety, ja dotykam się. Ale czat. No, wow. super. Będę słuchał cały... do Sylwestra słuchał Elo mordo! Elo mordo! Zobacz co, zostałem na święta <grym> <grym> Uważaj! Bilety na koncert Cypisa i Fagaty <grym> Człowieku, będą grali największe hity. Cała Polska wali w noska i jestem ciasna. <grym> a będą grali bandycko jazdę? No! <grym> a, a palić, wykać, wciągać pić? Oporowo! <grym> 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 Mówię ci, po tą kiełbasę to chyba ze, ze 3 godziny stałem, nie? Albo i ze 4. Ale spróbuj, naprawdę pyszna. Taka nie za tłusta, nie za sucha, taka... W... Tato... Stukłem bombkę na chońce. Aha. Bombkę? Ile razy rzuci tu tłumaczyłem, żebyś uważał na choinkę? Wszystko zrujniesz w tej chałupie, a ja nie wiem, skąd na to będę pieniędzy dobierał. Zmiennie, bo ja już się zmęczyłem. Widzisz, bo mnie od jadrońca wkurzyłeś?! Nowe bombki kupiłam! No i jak tam ten catering? Smakuje wam? Nie, dobry, naprawdę dobre. Wiesz, powiem ci, że... O Boże... Ludwik wskoczył na choinkę i wszystko potłukł. Nie, my chyba musimy się wybrać do psiego behawiorysty. On naprawdę bardzo źle znosi zimowy czas. Zaczęliśmy budowę domu ale tylko 200 metrów. Ja mówiłem Halince, że pasowałby co najmniej 250 metrów. Gdzie my się pomieścimy w czwórkę? No, no tak, dobrze mówisz. Widzisz, jakbyś powiedział wcześniej, to mi Ci załatwił pustaków ode mnie z roboty, no. No nie powiedziałeś, no. Aj, widzisz, no. No teraz to już po ptokach, no kurde. Kupiliśmy mieszkanie 42 metry, ale ja nie wiem, czy nie za małe. Mówiłem o necie, żeby celować chociaż w te 50 parę metrów i wziąć kredyt nie na 30, tylko na 50 lat. Powoli jakoś by się to spłaciło. Tak, dokładnie. No, chyba zmieniła Anetę. Wo, jakie prezenty! Jak pokażę kumplom w szkole, to zdębiają z zazdrości. Dzięki, tato. Mikołaj był hojny w tym roku. Musiałeś być grzeczny. Dobra, koniec imprezy. A co się stało? Apple Watch nie chce mu się zsynchronizować z telefonem. Jezus Maria, synu! Chodź, jedziemy do serwisu. Nie, to... to trzeba ogarnąć. Obudzimy kierownika w Wilii. chodź. Ty, synek, patrz. W pierwszy dzień świąt na dwójce będzie szklana pułapka. Ło. Druga część. Ja! Ale będzie kino. Ła. Ła! Oglądamy. Obowiązkowo. Ja pierdzielę 8523 filmy i seriale, i nie ma co obejrzeć. Z porażka. A słyszeliście o tej dziurze ozonowej? No, no, tak się porobiło, że jak nie przestaniemy używać dezydrantów, to wszyscy zginiemy. Co to się porobiło? No, masakra. Ale się porobiło z tym ociepleniem klimatu, dajcie spokój. Ale podobno jak będziemy płacić podatki od CO2, to się wszystko unormuje. Ale się porobiło. No, no uwaga, uśmiechamy się, będziemy robić pamiątkowe zdjęcie. Bliżej, bliżej, każdy bliżej stołu, no, no, no robimy uśmiech, he, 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 Cyk, mamy jedno, dobra, jeszcze drugie, bliżej, bliżej, bliżej. A jest, dobra, no, to pijemy dalej. Uwaga, a teraz będzie fotka. O, dobra, dobra. Tylko wszyscy mówimy Christmas. No, dobra. Dobra, nałożę tylko filtry, oznaczę was i wrzucam. Dobra, dobra. to my się zbieramy. No dobra, no dobra, dobra dziękujemy. Wielkie dzięki za obejrzenie tego odcinka. Życzę wam zdrowych, spokojnych i rodzinnych świąt i wszystkiego dobrego w nowym roku. Dziękujemy, że jesteście z nami. A jak koniec? Jeszcze flaszka jedna. Chodźcie, idziemy, idziemy. Chodźcie, chodźcie. Wszystko dobrego. Jingle bells ringing in my ear. Jingle bell sound that's oh so dear. Frosty the snowman is all around town.